Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnej drogi w świetle Bożego Słowa. Poprowadzi nas słowo z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 6, wiersz od 39 do 42. Pomódlmy się na początku i poprośmy Ducha Świętego, by uzdolnił nas do spotkania ze Słowem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź, otwórz nasze umysły, nasze serca na przyjęcie i rozumienie Słowa Jezusa. Spraw prosimy, aby nasze serca pałały, kiedy On do nas będzie mówił. Jak deszcz, który użyźnia ziemię i daje wzrost zasiewom, tak niech Jego Słowo użyźnia nasze serca. Pozwoli wzrastać i wydać plon miłości. Niech Jego Słowo spełnia swoje posłannictwo w naszym życiu i oddalnia do pełnienia Jego woli. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela. Lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Jak możesz mówić swemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, aby usunąć drzazgę z oka swego brata. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, jesteśmy w końcowych wersetach szóstego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza, który zawarł w tymże rozdziale wielką mowę Jezusa na równinie. Cała ta mowa nasycona jest miłością, którą Bóg w Jezusie objawia w bliskiej relacji z każdym człowiekiem. Słyszymy w niej słowa, którymi Jezus dalej formuje serca uczniów. Każde przyjęte słowo Jezusa może stać się dla ucznia drogą do odkrywania życia błogosławionego, czyli szczęśliwego.
Jezus wie, że wśród słuchających wielu jest takich, którzy są nieszczęśliwymi, ale daje słowo pełne mocy, które każdy może podjąć i odkrywać w nim to, co ono obiecuje. Sercem zaś każdego błogosławieństwa jest miłosierdzie Boga Ojca. Dlatego Jezus mówi: bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec. On, który wypowiada te słowa, jest drogą do odkrywania tej łaski. Także dzisiejsze słowo przypowieści i każde następne jest brzemienne w tę łaskę. Przypowieść Jezusa zatrzymuje nas przy dwóch obrazach, które mają głębokie przesłanie. Najpierw Jezus zatrzymuje nas na obrazie ślepego przewodnika i przestrzega każdego ucznia przed niebezpieczeństwem zachorowania na utratę wzroku. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Człowiek niewidomy to ten, który nie ma światła w oczach. Kogo ma na myśli Jezus, mówiąc o niewidomym? Ma na myśli faryzeuszy. Otóż w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale 15 Jezus w sporze z nimi o tradycję powiedział im i uczonym w piśmie: to przez waszą tradycję unieważniacie przykazania Boże, obłudnicy. Słusznie prorokował o was Izajasz: lud ten czci mnie wargami, ale sercem jest daleko ode mnie. Daremnie jednak cześć mi oddają, głosząc pouczenia, które są ludzkimi nakazami. I to o nich Jezus też powie, że są ślepymi przewodnikami ślepych. Uczniowie muszą mieć świadomość tego wielkiego niebezpieczeństwa, które Jezus zobaczył u tych, którzy byli wielkimi autorytetami religijnymi. Obdarzeni przez Boga tak wielkim zaufaniem i zaufaniem przez wiernych, zaczęli tracić wzrok w swoich sercach. Zaczęli tak interpretować prawo Boga, że zostało ono przez nich wypatrzone. Idąc w tym kluczu, stawali się coraz bardziej ślepymi przewodnikami, którzy w swojej ślepocie nie byli w stanie odkryć w Jezusie Syna Bożego. Nie byli w stanie uwierzyć, że właśnie w Nim przyszedł do nich Mesjasz, na którego wszyscy czekali. Jezus więc bardzo mocno ustawia relację uczeń-nauczyciel.
W relacji przede wszystkim do siebie. Uczeń, który decyduje się iść za Jezusem, jest blisko swego nauczyciela, czyli blisko Jezusa. I dzieli z nim codzienność, poznaje go, słucha jego słowa i próbuje go naśladować. Tylko jeden jest nauczyciel i mistrz – Jezus Chrystus. Uczeń do końca swojego życia będzie się uczył Jezusa. Jezus będzie stawał się dla ucznia tym, o którym święty Jan Chrzciciel powie z pokorą: idzie ode mnie większy, mocniejszy, potężniejszy, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u jego sandałów. To przy Jezusie każdy uczeń odkrywa swoją wartość, swoją godność, jedyność i niepowtarzalność, ale poznaje też swoją kruchość. I pośród tego ma uczyć się, co to znaczy być sługą pokornym, ufnym i miłującym. W drugim bardzo cennym obrazie Jezus nawiązuje do tego pierwszego. Słyszymy: czemu to widzisz drzazgę w oku brata, a belki we własnym nie dostrzegasz? Miłosierdzie, o którym mówił Jezus, ma na uwadze niesienie pomocy bratu. By kogoś korygować w jego myśleniu i postępowaniu, pokazując mu jego drzazgi, trzeba zawsze zaczynać od siebie. Miłosierdzie wymaga zawsze troski o swoje oko. Skoro niewidomy nie potrafi prowadzić niewidomego, to co dopiero mówić o przeprowadzeniu operacji uszkodzonego oka przez kogoś, kto źle widzi. Trzeba zrobić zawsze sobie dobry rachunek sumienia, czyli trzeba stanąć w prawdzie przed Jezusem, który swoim światłem pokaże, czy serce moje, twoje jest czyste, pokorne. Czy serca nasze żyją w prawdzie? Czy też nie potrzebują uporządkowania? Czyli czy też nie potrzebują Bożej łaski, bo to tylko dzięki niej każdy z nas może nie tylko zobaczyć, że ma drzazgi, czasem są też i belki, a z tym trzeba zawsze wracać jak najszybciej do Boga. Tylko serce, które potrafi klękać ze swoją słabością przed Bogiem, może doświadczyć oczyszczenia i może z miłością i pragnieniem ocalenia brata iść i wskazywać mu na jego drzazgi.
Dla ucznia więc jedynym światłem prawdy jest Jezus Chrystus. Tylko On potrafi rozświetlać wszelkie ciemności, wszelką ślepotę zarozumialstwa, wszelką ślepotę manipulowania Słowem Boga i tym podobne. Trwajmy przy Jezusie i Jego Słowie, bo wszyscy często tracimy wzrok w naszych sercach i też nierzadko, nierzadko wchodzimy w postawę obłudy. Kiedy zaczynamy to wszystko dostrzegać, to pozwólmy Jezusowi, by swoim słowem przywracał nam wzrok, by swoim słowem pokazywał nam nasze belki i drzazgi. I otwierajmy się na Jego miłosierdzie, bo tylko ono zawsze może nas ocalić. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.